Siemanko widzowie, koniecznie zostawcie subskrypcję i dajcie lajka, bo dzisiaj chcę Wam pokazać, jak wyczyścić ekran w Nintendo Switch OLED. Że już mam Nintendo Switch i chusteczki specjalne do wyczyszczenia ekranu. Oraz gdy ktoś nie ma nawet takich chusteczek, to może użyć też takich, gdzie można je kupić, nie wiem w dokładnie jakich sklepach, ale w większości. I ja będę tymi czyścił, a gdy ktoś tego nie ma, to może sobie nawet to kupić, bo zwykłe chusteczki higieniczne zostawiają plamy, na przykład na ekranach, na szkłach, ale ja nie mam szkła akurat na Nintendo Switch, więc po prostu sobie wyczyszczę ekran. Więc dobrze, zabieramy się za pracę. Otwieramy, są podpisane, co najpierw trzeba, to tu najpierw otwieramy. Mokra chusteczka. I czyścimy ekran. Dobrze, na razie mamy namoczone i teraz trzeba wysuszyć. Sucha chusteczka. Dobrze, i mamy wyczyszczone Nintendo Switch OLED ekran. Jak będziecie chcieli, to mogę zrobić jeszcze z jakimiś gadżetami albo pokazać Wam triki, albo wyczyścić calutkie, wszystko, całe Nintendo Switch, jeśli chcecie. Bo tył, no, też nie jest jakoś brudne, ale zobaczcie tutaj na kontrolę, na Joy-Cony. Widzicie, jakie są porysowane? Uff. Ładny kolor, ale strasznie szybko się rysuje w Nintendo Switch OLED. Dobrze, to kończymy i siema widzu.